Yy, co za Konrad Zapart. Yy, jestem dzisiaj z moim kolegą Olkiem.
Siema.
Yy, Olek sobie gra w jakąś patyczkową grę. Yy, I w dzisiejszym odcinku pokażę wam yy, Block City Wars, jak łatwo zdobyć pieniądze. Więc zaczynamy. Przepraszam was bardzo za to, że yy, nie nagrywałem dawno, ale po, po pierwsze nie mam co nagrywać, po drugie nie mam kiedy nagrywać, a po trzecie mój kanał jest taki dla przyjemności, a nie żeby nagrywać, bo, bo muszę, bo na przykład zostawiliście pięćdziesiąt tysięcy lajków, to kolejny odcinek. Nie no, wiem, że tak nie będę miał w ciągu... No nie no, Sara wstała. Chyba znacie Sarę z odcinku Ja, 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 siostra ja. Złoto?
No. A co myślałeś?
Dobra, gram na single, bo na online ciągle są deathmatch, deathmatch. Jest dopiero godzina ósma czterdzieści dziewięć. Jakby co, polecam grę Clash of Lords. Wiecie, że w Clash of Clans mam własny klan? Pokażę wam to dzisiaj. No jak to może się dwie minuty ładować? Tu macie czas, tutaj. W tym kółeczku z takim M macie czas. Jakby ktoś by był głąbem i teraz nie wiedział, to macie czas. Co to jest?
Um, Stick Legacy.
O!
Tylko nie budujcie łuczników.
O! No i jestem. Tu mam bronię, granatów nie mam. Ej, no what the fuck?
Ej, czemu nie mam jetpacka? <gasps> Auto policyjne, o stary. Sorry, że tak zamilkłem, ale po prostu nie mam o czym piplać, piplać, pipla, piplać, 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 pipać, pipać, pipa, pipać. A w dobrą stronę to ja w... No nie gadaj sobie. Pierwszy raz w tej grze mam auto policyjne. I nie radzę wam zbierać na motorki. Ani na nic. Bo to strata pieniędzy, a i tak możecie to sobie ukraść. Pipa, pipa, pipi, pipa. ósma pięćdziesiąt jeden. Moja mama już do pracy wyjechała. Czy dobrze jadę? Dobrze jadę. O, Bibuś! Cześć, piesku! Pipek. Pipek. Wezmę sobie jetpack. Od razu mówię, bez jetpacka tam nie, prze- nie zdobędziecie hajsu. Zaraz wam pokażę, gdzie można e, łatwo zdobyć jetpack. Tu jest ammo, które nie jest nam potrzebne. No w sumie jest nam potrzebne, no chyba że ktoś chce być hardcorem i nawalać się na pięść. O nie, źle, źle, źle. Pyk. Dobra, wysiadam. I gdzie ten jetpack?
Jetpack.
Mm, zgubiłem jetpack. Jetpack. Patrzcie, jakie mam bronie fajne.
Jakby co nagrywam, jak jestem chory na astmę, więc nie miejcie do mnie pretensji. Bo ja do was będę miał pretensje, że jesteście pedałami. Nie no, sorry, ale... Parkour. Gdzie moje auto? Gdzie moje auto? Ej, nie no, nie przedostanę się tam bez jetpacka. Albo przedostanę.
Łucznica.
Jakby co, gram na pierwszej osobie. Pierwsza osoba jest tutaj. Klikacie pauzę i klikacie F P S.
Nie.
<laughs> Niby takie rozwalone, ale skocznie to tu mają niezłą. Dobra, taka krótka rada. Tu wchodzą zombiaki. Tutaj. Wy musicie stanąć tutaj i strzela i poczekać, aż wszystkie zombiaki zbiorą się w jed- do jednej kupy tutaj. I żebyście e, najlepiej zbierać tutaj zombiaki i e, stąd rzucić granata do tych zombiaków. Ja teraz cisnę na pałę. Olek, patrz. Ale to jest miasto zombie, patrz. Już mi laguje.
W, już widzę kupeczki na mapie.
<laughs> To zobaczysz większe kupeczki. O nie! Pała baseballowa! U, uciekać! Wiem, że tu mają jetpacka. Trzeba być wielkim hardcorem, żeby tak móc biegać. Bo to nie jest łatwe. I no gdzie ten jetpack?
Może jest oznaczony na mapie.
Nie.
A, boję się.
Jak widzę, cały czas masz amunicję.
Tak.
Ammo.
Jetpack! Jetpack! Jetpack. Ale nie gadaj, że musiałem całe miasto przebiec, żeby zdobyć jeden głupi jetpack.
Pewnie tak. Nie chcę górnika. Nie. Jak obronna.
Jakim jestem koksem, przeżyłem bez koksa.
<laughs> Bez koksa.
Szybko jetpack.
Dawać mi tutaj jakąś armię, a nie jakieś kurde ludziki czerwone.
Uciekam, pokażę wam, jak szybko zdobyć hajs. Bo mam jetpack. Tylko teraz miałem przerypane, bo nigdzie nie było tego jetpacka w mieście.
Ale było w mieście zombiaków.
No. Jakby co, tutaj był taki naukowiec, który testował na człowieku taką próbkę i myślał, że to da siłę i nieśmiertelność, ale
To dało zmu- zmutowanie.
no to dało zmutowanie i później całe miasto wirus zaatakował i rozwalili tutaj most. Tu zbudowali nowy.
Hmm?
Zombiaki tu jakoś rozwaliły wcześniej. I yy, tam wybudowali nowe miasto. O, i patrzcie teraz na moją taktykę.
Tak.
Wiecie co? Ja wolę ten pistolet. Wybijamy wszystkie zombiaki jak najszybciej, żeby hajs nie znikł. Hajs, hajs, hajs. Z YouTube'a.
Wyjść.
Dobra, i tak robicie ciągle. Ym, teraz pokażę wam Clash of Clans. Clash of Clans. Co robisz, Olek?
Chcę ściągnąć grę.
A jaką?
Ten wiesz. To co teraz robimy.
Block City Wars?
No. Tylko po to, żeby się za, chociaż załadowało.
Ktoś mnie zjechał. Jakby co, ta gra, w którą przed chwilą grałem, nazywa się Block City Wars.
Ha.
Pisze się z dużej litery. Litery. Blat, Block, City, Wars.
City Was.
Replay. Sześcioma bar sześćdziesięcioma barbarami mnie zjechał. Jak zapieprzałem do techa? Ej, no zjechał mnie barbarami. No i, i stracił sześćdziesiąt barbar niepotrzebnie. Powybijałem mu wszystkie barbary i dostał facet... Co, jaki gnój? <coughs> Zjechał mi... sześćdziesiąt barbar to bardzo dobra liczba. Jakby co, możecie do mojego klanu dołączać. Dam wam Eldera, jak dołączycie. To jest mój klan. Pyk, pyk. Konrad Ad. E, flaga taka. Konrad Ad Swa- Konrad Swadat. Dobra, więc to było na tyle. Nie mogę. No fuck! Nie wrzucę wam tego. Sorry. Albo wrzucę.